Dobra, Karolina, zacznij jeszcze raz, dobra, na spokojnie. Uśmiechnij się trochę, bo jesteś, mówię ci, jak wygląda, żebyś mi rozbrajała bombę. Dobra? I pilnuj palców, bo teraz był pierwszy i trzeci był zupełnie nietrafiony w kartkę, dobra? Nie przejmuj się, że tu nagrywamy, ty masz po prostu kawałeczek ładnie zagrać.
Ale pan to chce, nie to się
A która strunka? Która strunka teraz była, Julia? To co, jeszcze raz spróbujemy ostatni?
Mam na imię Natalia, na skrzypcach uczę się już... Nie.
Proszę pana, to się stało?
No dobra, trzymaj smyczek, już się nie stało.
No i dobra, a teraz kawałek tej kolendy, co na dzisiaj była?
Te przybierze.
Przybieżeli to teraz pisałem ci.
A jak to zaczyna?
Pójdźmy.
A, ale jak to zaczynało nutami?
No.
A, no tak. <laughs> Już?
No.